Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj mam tutaj kolejnego zaginionego w akcji, ale za to w jakim kolorze? Kia XCEED w kolorze Orange Fusion. Zapraszam na krótki film. Kia XCEED jeden pięć turbo benzyna, sto sześćdziesiąt koni z automatem siedem D C T, wersja wyposażenia BusinessLine z pakietem bezpieczeństwa, kolor Orange Fusion. BusinessLine to felgi osiemnastki, ciemne szyby, chromy wokół okien, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami. To półskórzana tapicerka, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba. To nawigacja fabryczna, kluczyk zbliżeniowy. Kluczyk zbliżeniowy wygląda tak. Reflektory full L E D, czujniki parkowania przód, tył. Tak wygląda grill w wersji BusinessLine. To jest co prawda wersja przedliftowa. Wkrótce mam nadzieję na pokazanie Wam wersji poliftowej. Ale ten kolor do XCeeda, chyba jeszcze XCeeda w tym kolorze na tym kanale nie pokazywałem. I co ważne, ten kolor został przy wersji poliftowej. Półskórzana tapicerka, regulacja wysokości fotela manualna, elektrycznie sterowana, e, znaczy regulacja podparcia odcinka lędźwiowego, podłokietnik przesuwany, dwa uchwyty na kubki z roletką, automat, asystent parkowania, tryb sport przy automacie, pakiet zimowy, dwustrefowa klimatyzacja, duży wyświetlacz, kamera, Kia Connect, dostęp do internetu, analogowe zegary z wyświetlaczem po środku, wielofunkcyjna kierownica. Co powiecie na ten kolor? Nawiew dla pasażerów, podłokietnik, kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, proszę bardzo. Tak wygląda tapicerka wersji BusinessLine, półskóra, sufit szary i Orange Fusion. W sumie nie wiedzieć dlaczego rzadko. Mało popularny kolor w tym samochodzie, a uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Koło dojazdowe, dwupoziomowa podłoga, akcesoryjna mata, gniazdo pod lodówkę. Za chwilę jeszcze obejdę z odpalonymi światłami.
A i a propos XCeeda przedliftowego, to mamy jeszcze jedną sztukę dostępną od ręki w wersji L z pakietem bezpieczeństwa w kolorze czarnym. Ten film już pewnie był na tym kanale. Tu również mamy regulację wysokości fotela pasażera. Fajnie wyprofilowane te fotele są. Jak Wam się podoba XCeed w kolorze Orange Fusion? Fajne. Ten samochód co prawda przygotowany do wydania, ale obiecuję, że jeżeli by się wydarzyło tak, że jakieś auto pojawi się do wolnej sprzedaży nawet z automatem, to obiecuję pokazać go na tym kanale. Tak jak to robię z wieloma samochodami, które dostępne są od ręki. Zapraszam do śledzenia kanału. Nie kamera, a linie są skrętne, linie są dynamiczne, tak bym to określił, chociaż grunt, że wiadomo, o co chodzi. Tak to wygląda. To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia XCeed przedliftową w wersji BusinessLine. To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia XCeed BusinessLine. Jeśli ktoś szuka samochodu dostępnego od ręki albo chciałby wiedzieć jako pierwszy, że pojawił się do wolnej sprzedaży, czy to XCeed w automacie, czy to Ceed w automacie, zapraszam do śledzenia kanału. Na pewno podzielę się taką informacją i wrzucę, obiecuję wrzucić takie samochody na kanał, tak jak to było w przypadku XCeeda w kolorze czarnym, który też był dostępny od ręki, czy Stingera, czy, czy Niro elektrycznego. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.